Dzień dobry, witam Cię serdecznie w codzienniku na 19 sierpnia. Wziąłem ze sobą dzisiaj przewodnik po katechizmie Lutra, księdza Irmischera. To wydanie z końcówki XIX wieku. Korzystałem z niego, przygotowując się na studia teologiczne. I to jest tak, że oczywiście poza zapachem, który każdy, kto lubi starsze książki, od razu poczuje, jest coś wyjątkowego w tym, kiedy sięgamy po książki stare. Książki, które mają już kilka wieków. Dlatego, że tak wiele się zmieniło. Kiedy się je czyta, ma się wrażenie, tak, wiele rzeczy, które tamci ludzie w tamtym czasie uważali za oczywiste, oczywiste już nie są, pojawiły się nowe. To uczy takiej refleksji nad tym, jak szybko to, co nam się wydaje ważne, to, co nas tak zajmuje, traci na ważności, traci na znaczeniu. I dzisiejsze słowa z Biblią na co dzień do takiego właśnie doświadczenia, takiej refleksji zachęcają. Fragment z Księgi Izajasza. Niebiosa rozwieją się jak dym, ziemia rozpadnie się jak szata, a jej mieszkańcy poginą jak komary, lecz moje zbawienie będzie trwać wiecznie. I z pierwszego listu Koryntian. Gdy nastanie doskonałość, to, co cząstkowe, przeminie. Na co dzień to jest naturalne, że nasze życie zajmuje nas w pełni, że to wszystko, co robimy, zadania, które mamy, wyzwania, nasze nadzieje wydają się tak istotne, tak ważne, tak wielkie. Ale przychodzą momenty, takie, o których świadczą też te dzisiejsze fragmenty, że zauważamy, jak to wszystko jest kruche, jak szybko przemija, jak szybko zadajemy sobie pytanie, czy rzeczywiście życie jest zbudowane na czymś, co jest trwalsze niż tylko nasza egzystencja, niż tylko czas naszego życia. I fragment z Izajasza zwraca uwagę na to, że działanie Boga w historii, bo zbawienie to po prostu ratunek, Boży ratunek. My mówimy w Chrystusie, Boże objawienie miłości, to coś, co nie przeminie, to coś, na czym warto zbudować swoje życie, nie będzie się tego żałować. Są takie momenty na spotkaniach rodzinnych, gdzie zaczyna się zauważać, że czas mija szybko, że osoby siedzące naprzeciw posiwiały, zaczynają mieć wnuki, że czas mija i naturalnie zadajemy sobie to pytanie, czy warto było żyć tak, jak żyliśmy. I niezależnie od tego, jak wypada odpowiedź, to te słowa zachęcają do tego, żeby Zbudować albo zacząć budować na Bożym działaniu w historii, na miłości, którą przyniósł Chrystus. I takiego budowania na tym, co się nie zmienia, na tym, na czym warto zbudować, pomimo tego, jak różne rzeczy się poukładały, tego Tobie i sobie życzę. Bo, wracając do tych słów, niebiosa rozwieją się jak dym, ziemia rozpadnie się jak szata, a jej mieszkańcy poginą jak komary, lecz moje zbawienie będzie trwać wiecznie. A gdy nastanie doskonałość, to, co cząstkowe, przeminie. Dobrego dnia.